Następny przystanek Okopowa. Uwaga! Kurs skrócony. Ostatni przystanek. Plac Narutowicza. Przystanek Okopowa. Uwaga! Kurs skrócony. Ostatni przystanek. Plac Narutowicza.
Następny przystanek.
Muzeum Powstania Warszawskiego.
The Warsaw Rising Museum.
Uwaga! Kurs skrócony. Ostatni przystanek. Plac Narutowicza. Przystanek Muzeum Powstania Warszawskiego.
The Warsaw Rising Museum.
Uwaga! Następny przystanek Ostatni przystanek Plac Narutowicza.
Kurs skrócony. Rondo Daszyńskiego.
Kurs skrócony. Ostatni przystanek. Plac Narutowicza. Przystanek Rondo Daszyńskiego. Uwaga!
Kurs skrócony.
Następny przystanek Plac Zawiszy.
Ostatni przystanek.
Plac Narutowicza.
Uwaga! Kurs skrócony.
Ostatni przystanek. Plac Narutowicza.
Przystanek Plac Zawiszy. Uwaga! Kurs skrócony. Ostatni przystanek. Plac Narutowicza. Następny przystanek Ochota Ratusz. Uwaga! Kurs skrócony. Ostatni przystanek. Plac Narutowicza. Przystanek Ochota Ratusz. Uwaga! Kurs skrócony. Ostatni przystanek.
Następny
Plac Narutowicza. Uwaga! Kurs skrócony. Ostatni przystanek. Plac Narutowicza.
Przystanek końcowy.
Przystanek.
Plac Narutowicza. Uwaga! Kurs skrócony.